Jezus był berbeciem już jak oni przyszli po tych dwóch latach, to on biegał, wcale to nie było sianko, wcale to nie był żłobek, bo oni byli dość bogatą rodziną, właściwie ani bogatą, ani biedną, że jak uciekali do Egiptu, to ukradli buciki Jezusowi, czyli oni mieli z tych prezentów jeszcze trochę pieniędzy na, na przemieszkanie, a to tu w gospodzie, a to tam, na ucieczkę do Egiptu. I ukradli Jezusowi buciki, tak historycy piszą. Także, proszę Państwa, o czym my tu mówimy? Proszę nie przesadzać w bajki, nie wpadać w głupoty, bo ludzie są niby kształceni, ale chcieli być mądrymi, stali się głupi. Tak powiedział apostoł Paweł w listach. Sam zrzekł się tych, no, proszę Państwa, uniwersytet jest wymysłem średniowiecza, ale wtedy też były wyższe szkoły. Zrzekł się tego apostoł Paweł, powiedział, że no, niestety, upodobało się Bogu zbawić świat przez głupie zwiastowanie, prawda, że Bóg wybrał prostaczków, a nie uczonych tego świata, zwłaszcza że ci